Hej, cześć. Witam Was serdecznie. Dawno nie nagrywałem, ale dzisiaj taką fajną mam usterkę i postanowiłem sobie nagrać. No więc tak, Audi A4 B7. To chyba szósty rok jest. Maska się nie otwiera klientowi. Klient już tu sobie po swojemu próbował. Linki już są powyrywane, tam nawet od spodu zaglądałem. Także linki na zamku już nie ma. No i normalnie tu w tym miejscu gdzieś jest łączenie linki. Tej, która idzie z zamka, to jest łączenie, i tej, która idzie do kabiny. W tym momencie załamałem się, jak zobaczyłem, że od spodu, że linka ta przy zamku już jest wyrwana. No dobra, mam takie dwie poduszki, które się wkłada, pokażę Wam, jak one wyglądają. Całe szczęście, kiedyś sobie to w Lidlu zakupiłem. O, zobaczcie, dobra firma. I wykorzystam dzisiaj te poduszki, żeby spróbować otworzyć. Mam nadzieję, że będzie sukces. Także można sobie napompować. I podczas pompowania widzicie, że się wszystko unosi do góry. I teraz tak. Pierwszy raz to robię. W Volkswagenie już na tym zęby zjadłem, także mniej więcej wiem, jak to podejść. W Audi nie robiłem, ale tak, uniosłem sobie maskę w ten sposób na dwóch poduszkach. I zobaczcie, tam jest, nie wiem czy widać, ale tu gdzie moją poduszkę sobie wkładam, tam są śrubki. No, tak na telefonie tego nie widać będzie. Ale tutaj są dwie śruby mocujące zamek. Jedna z jednej, druga z drugiej. No mam nadzieję, że w ten sposób właśnie uda mi się to zrobić. Dobra. Jest niedobrze trzymać jedną ręką telefon, drugą kręcić, także tylko troszkę Wam wstępnie pokażę, że zobaczcie, idzie ta śruba. Pierwsza. I zaraz te poduszki podłożę z drugiej strony, uniosę maskę z drugiej strony i spróbuję odkręcić tą drugą śrubę. No mam nadzieję, że to pomoże, że nie ma gdzieś jeszcze innego zabezpieczenia, że to się uniesie do góry. Zobaczcie. Także jedną śrubkę mam już odkręconą. Została tam tylko dziura. Nie możecie tego zobaczyć, niestety kamera tego nie wychwytuje. Dobra. Mogę sobie opuścić maskę do dołu.
Uwierzcie mi, masce nic się nie stało, także wyjmę sobie poduszeczki i dam je z drugiej strony. Ok, maska jest uniesiona z drugiej strony. I teraz sobie będę kręcił tą drugą stronę. Dobra, powiem Wam, że obie te śruby są wyjęte i tak jak przewidziałem, coś jeszcze trzeciego gdzieś jest. Także obie już są tutaj. A ja sobie biorę zamek tam, który leży na grzejniku i sprawdzam, w którym jeszcze jest miejscu zamocowany ten zamek. No okej, zobaczcie. Tu idą nasze dwie śrubeczki. Albo nawet, no w sumie tak, tylko tu idą. Ale tu coś jeszcze jest, jakieś mocowanie. Także spróbuję jeszcze od spodu znaleźć, co tu to trzyma. A człowiek tam za bardzo nie ma jak oka włożyć, żeby to zobaczyć. No dobra, powiem Wam szczerze, że tutaj od spodu bardzo mało widać, widzicie, kurde. Wkładając rękę tam, o, czuję dwie śruby. Nawet zresztą tu jedną widzę, także odkręcę sobie za chwilę te dwie śrubki, które tam są i zobaczę, czy to pójdzie. Tam jest chyba kluczyk 13. Okej, zobaczcie. Jest. Taka sama jak tamta. Także to musi być ona. I tym kluczykiem sobie odkręciłem to. Bez problemu. Dobra, biorę się za drugą. Tak jak widać, obie śrubki są odkręcone. I tutaj na dół jeszcze idzie przewód od czujnika maski. I teraz tak, ja podejrzewam, że maska już pójdzie do góry. Tylko tutaj jest przewodzik, o. Jego trzeba odczepić z zatrzasków, wypiąć z kostki. Bo teraz cały zamek uniesie się, a czy cała maska uniesie się razem z zamkiem. I żeby tego nie wyrywać, aczkolwiek ja i tak mam nowe, to ja sobie to odczepię. Tak wyglądają te zatrzaski, widzicie? Tam ich jest 4 albo 5. No dobra, ja mam odczepione wszystkie. Tak wygląda kosteczka. Dobra. Wstaję z kolan i próbujmy, czy to się otworzy, czy to się nie otworzy. Hurra! Hurra! Poduszeczki mi pospadały, ale już jest sukces. Dobra, opuszczę sobie auto do dołu i otworzę maskę. No okej, spróbuję to zrobić jedną ręką. Zobaczmy. Okej. Tu mamy nasz zameczek. Dobra, tu gdzieś jest ta linka właśnie, która była... O, to od dołu widziałem.
Linkę mam nową, także spróbuję tą linkę jeszcze zmienić i założyć nowy zamek i powinno być już ok na długo. Ok, teraz największym wyzwaniem będzie założyć nową linkę, tak? Ona niestety nie idzie po wierzchu, tylko idzie gdzieś tutaj, w błotniku, gdzieś tam. Na pewno tego nie będę rozbierał i na pewno spróbuję to zrobić w inny sposób. Spróbuję zrobić tak, jak to zawsze robiłem. Tylko mówię w Volkswagenach. Widzicie, tu jest na końcu kula i tu jest na końcu kula. Zniszczę to zabezpieczenie i te dwie kule połączę razem i spróbuję przeciągnąć nową linkę, ciągnąc za starą linkę. Nie wiem, czy się uda, ale mam nadzieję, że się uda. Ok. Bez szlifierki kątowej się nie obyło. Zrobiłem sobie dwa nacięcia. Teraz to rozpołowię i spróbuję złączyć te dwie linki jakoś rozsądnie, żeby mi się to dziś po drodze nie rozszczepiło, no bo wtedy będzie porażka. No i tak to wygląda. Zobaczcie. I teraz tak, myślę, że jakbym połączył to w ten sposób, to tam nie będzie tyle miejsca, żeby tak dwie kule obok siebie przeszły w tych przelotkach. Trzeba to połączyć w ten sposób. No i teraz jak ja mam to zrobić? Maskę już otworzyłem i teraz potrzebuję nową linkę przełożyć do środka, czyli potrzebuję to połączyć ze starą linką i ktoś musi w środku ciągnąć, a ja będę powoli tutaj wpychał. No niestety ja się nie rozdwoję. No dobra, nic mi mądrzejszego nie przyszło do głowy. Tylko w ten sposób, <clears throat> bo to musi być w miarę elastyczne. Spróbuję tu jeszcze izolację nawinąć. No, żeby to się w tym miejscu tylko trzymało. Mam nadzieję, że to wytrzyma. A może nie być wesoło, bo jestem sam i nie ma tam komu w środku być, żeby mi powoli ciągnął to, a ja będę tu wpychał. Także będzie ciężko. No dobra. Tak to mniej więcej wygląda. <clears throat> Jest dość wytrzymałe. No i teraz zostało tylko spróbować przeciągnąć nową linkę do środka. Nie chce ktoś pomóc? Okej, wiem. Wirtualnie co najwyżej. Dobra, tak żeby nie stracić szansy, jaką mam, dołożyłem sobie jeszcze kawałek sznurka. Gdyby gdzieś się to gdzieś tam po drodze zblokowało, będę miał szansę jeszcze, albo urwało, wyciągnąć tą linkę tym sznurkiem z powrotem. No okej. Sukces połowiczny. Biorąc pod uwagę, że mam tylko dwie ręce i obie obok siebie. Za krótkie. Także zobaczcie, tyle linki jest wciągnięte.
A zobaczcie, jak to wygląda w środku. <clears throat> Gdzieś tam się zblokowało. No i niestety zbyt dużo siły. I linka została urwana. Ale po pierwsze ze sznurkiem, a po drugie końcówkę tu widać. Nie wiem, czy zobaczycie, ale tam gdzie się sznurek kończy, tam jest kulka. O. Także teraz moim zadaniem jest tylko jakoś wydostać tą linkę stamtąd. No okej, moi mili, zobaczcie. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale lineczka jest tutaj już. Także zostało mi zdjąć tą izolację, odkręcić te druciki i założyć tutaj na ten uchwyt. No okej, linka już jest w uchwycie. W tym tutaj. Nie wiem, czy widać, pewnie nie. Nie szkodzi. Sznureczek jeszcze sobie zostawię. Narzędzia pozabieram. Zostało zamek zamocować. I mam nadzieję, że już będzie wszystko ok. No okej, nowy zamek zamontowany. Lineczka też, zobaczcie. I teraz tak, pamiętajcie, że warto sobie sprawdzić przed zamknięciem maski, czy to wszystko działa, czyli zamknąć sobie ten zameczek śrubokrętem. To się robi bardzo prosto. W ten sposób pcha się zapadkę do dołu i próbować parę razy otworzyć, żeby nie robić tej całej roboty od nowa, nie daj Boże. Aha, jeszcze sprostowanie. Byłem pewny, że tu linka jest, ma połączenie jak w Volkswagenie, tak, ale i mówiłem o tym na początku filmiku, ale tak widzicie, jest jedna całość. No dobra, to zostało zdemontować stary zamek z maski. No i to by było na tyle. Dobra, miłego weekendu, trzymajcie się. No i do następnego razu, hej.